Cześć, siemanko, z tej strony Arczi, witam Was w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, czy w dwa tysiące dwudziestym piątym roku nadal warto sprowadzać samochody z innych krajów. Dzisiaj na tapetę weźmy Niemcy, czyli chyba taki najbardziej popularny kraj, najbardziej popularny kierunek, na którym pewnego czasu, czy nadal byliśmy zafiksowani. No i sprawdzimy sobie, czy nadal warto to robić. Może zacznijmy sobie od tego, dlaczego to ja właśnie odpowiadam na to pytanie. Można powiedzieć, że jestem trochę doświadczony. W swoim życiu sprowadziłem już bardzo dużo samochodów. Prowadzę firmę, która zajmuje się importem samochodów z innych krajów Europy, bo uważam, że za granicą jest łatwiej kupić fajne auto. Moim zadaniem jest to, żeby sprowadzać samochody bezwypadkowe, z fajną historią. Wszystkie auta zawsze sprawdzamy przed zakupem. Gdyby ktoś był zainteresowany, to oczywiście link w opisie. A więc pytanie, które chyba polaryzuje najwięcej ludzi, czyli czy ceny samochodów w Niemczech są mniejsze? Zacznijmy od tego, że ja biorę pod uwagę raczej samochody w fajnym stanie. Oczywiście ja uważam, że ten rynek cały, obojętnie czy to są Niemcy, Polska, Szwajcaria, po prostu wszystkie kraje, Szwecja i tak dalej, ten rynek już się dosyć mocno zmieszał. Każdy ma opcję kupna samochodu w Niemczech, każdy ma opcję kupna samochodu <laughs> nawet w Japonii, w Ameryce i w innych krajach. Dlatego nie jest, nie jest to jakieś problematyczne. Te ceny raczej są wszędzie dosyć podobne. Jeżeli szukamy okazji, no to raczej powinniśmy szukać samochodów powypadkowych, samochodów z uszkodzonym silnikiem i tak dalej, z jakimiś uszkodzeniami, ze względu na to, że przez różnicę w tym, że w Niemczech wszystkie usługi są dużo droższe, no to wtedy faktycznie można trochę na tym zyskać i zarobić. Natomiast też nie wszystkie auta powypadkowe, nie wszystkie auta uszkodzone są rzeczywiście okazją. Skupmy się na samochodach bezwypadkowych z fajną historią i tak dalej. Ja zawsze mówię swoim klientom i ogólnie mam takie przeświadczenie, cena, którą widzimy na ogłoszeniu, to jest jedno, ale drugie to jest to, że my ten samochód będziemy eksploatować jeszcze przez następnych kilka lat i to też trzeba wziąć pod uwagę. Jeżeli kupimy teraz samochód w okazyjnej cenie i nagle się okazuje, że tak, auto ma tylko jeden komplet kół, łyse te opony, które ma założone, za chwilę będzie rozrząd do wymiany, nie ma pełnej historii samochodu i tak dalej, i tak dalej. I nagle się okazuje, że ta wartość samochodu spada. Stawiasz obok siebie Porsche dziewięćset jedenaście i drugie Porsche dziewięćset jedenaście w tym samym kolorze, tak samo wyglądające i tak dalej. Do jednego Porszaka masz piękną historię, gdzie wszystko jest od A do Z wypisane, są rachunki i tak dalej, jest w ogóle pierwszy właściciel, nawet jak jest drugi czy trzeci, no to po prostu ta historia jest transparentna i wygląda dobrze. I obok stoi drugi, gdzie ta historia jest taka nie do końca pewna, tam już było pięciu właścicieli, nie ma wszystkich rachunków, nie ma tej ciągłości No i co? Który samochód będzie droższy? No oczywiście, że ten z tą pełną historią będzie droższy. Jeśli ty jeszcze kupisz to auto i zadbasz o to, żeby ta historia dalej była fajna, no to okaże się, że za kolejnych x lat sprzedasz to auto dużo drożej niż tego drugiego. Ja uważam, że jeżeli weźmiemy pod uwagę te ceny, które nie tylko tą cenę z internetu, tylko ogólnie takie ceny razem z tym wykorzystaniem samochodu przez następne kilka lat, czyli z tą eksploatacją, no to faktycznie w Niemczech można kupić ten samochód taniej. Natomiast to będzie bardziej y, związane z tym, że Niemcy po prostu są tacy bardziej, dbają o te auta, ale za, o, o tym sobie porozmawiamy w kolejnych pytaniach, y, a nie koniecznie związane z tym, że y, cena jest niższa. Porozmawiajmy sobie o plusach, skupmy się na razie na plusach sprowadzania samochodów z Niemiec. I tutaj wymieniłbym przede wszystkim to, co mówiłem wcześniej, czyli lepsza historia tego auta. W ogóle Niemcy są bardzo, musicie wiedzieć, że Niemcy są bardzo tradycyjni, czyli bardzo często, a szczególnie przy takich starszych autach w ogóle typu, wiecie, już takie bardziej klasyki czy coś, no to Niemcy lubią mieć swój własny segregator, poukładane te dokumenty, wszystko tak na tip-top rozwiązane. Bardzo często zdarza się, że te książki serwisowe są, wiemy, co się z tym samochodem działo. Nawet jak kupujemy u handlarza, no to widząc po prostu stertę dokumentów i wpisy w książce serwisowej, w historii, no to po prostu możemy mniej więcej rozeznać się w tym, jak ten samochód wygląda, czy jest w dobrym stanie i tak dalej. Trzeba oczywiście też wziąć pod uwagę to, że Niemcy bardzo dobrze zarabiają, tak? Dla nich ten zakup samochodu, czy chociażby dbanie o te auto, nawet jeżeli te usługi są całkiem drogie, no to to nie jest dla nich jakiś taki duży wydatek. Co za tym idzie, po prostu przez to ta jakość jest lepsza. I jest też jakby bogatszy dostęp do tych aut, czyli jeżeli szukamy na przykład jakiegoś konkretnego modelu, niech to będzie, nie wiem, jakaś Skoda Octavia w R S-ie, w najlepszym wyposażeniu, w skórze, z panoramą i tak dalej, i tak dalej, no to okaże się, że w Polsce nie mamy ani jednej sztuki, albo mamy jakąś jedną sztukę z przebiegiem dwieście tysięcy, a wpisując sobie rynek niemiecki, no to nagle się okazuje, że tych, tych przykładów jest więcej i po prostu mamy większy wybór. Jeszcze musicie wiedzieć, że w Niemczech kupują nie tylko Polacy, nie tylko Niemcy, ale również Czesi, Rumuni, Norwedzy nawet, Szwedzi, Duńczycy, Francuzi, z Luksemburgu w ogóle bardzo dużo, Holandia, Belgia. Co ciekawe, ostatnio rozmawiałem z, ze znajomym z Luksemburgu, to on powiedział, że Tam jak ktoś kupuje używane auto, to każdy jedzie do Niemiec. Jednym z minusów jest na przykład to, że również czasami ciężko jest kupić coś w fajnym stanie, szczególnie starsze auta, już dziesięcio-piętnastoletnie, trafiają na, jeżeli nie są w najlepszym stanie, trafiają na jakieś tam takie duże place prowadzone przez innych ludzi niż rodowici Niemcy. No i na takich placach faktycznie dosyć ciężko jest kupić coś w fajnym stanie, więc no trzeba po prostu uważać. Jeżeli chcecie się dogadać, to najlepiej jest umieć po niemiecku. Najlepiej jest umieć po niemiecku perfekt, ze względu na to, że jak ktoś wyczuje, że ty nie jesteś stricte Niemiec, no to gdzieś tam będzie po, po pierwsze co pomyśli, że jest na eksport. Musicie wiedzieć o tym, że jeżeli, to jest kolejny minus, jeżeli samochód z Niemiec zostaje sprzedany poza Niemcy, poza teren Niemiec, to nie obowiązuje żadna gwarancja, żadna rękojmia i tak dalej. A w momencie, jeżeli ten sam samochód kupiłby obywatel Niemiec, no to na tym samochodzie jest gwarancja, rękojmia i tak dalej. Czasami możecie się spotkać z takimi samochodami, które są tylko na eksport i one są zazwyczaj w lepszych cenach, natomiast zawsze coś za tym idzie. Kolejnym z minusów są oczywiście wydatki na podatki. Kupując samochód z Niemiec, jeżeli to nie jest elektryk, jeżeli to nie jest hybryda plug-in albo samochód ciężarowy, no to trzeba zapłacić akcyzę. Trzeba oczywiście też opłacić transport. Akcyza to w ogóle no, śmieszne, bo to jest trzy przecinek jeden procent, w, przy hybrydach najczęściej jeden przecinek pięćdziesiąt pięć procent. Jeżeli to jest powyżej dwóch litrów, to osiemnaście przecinek sześć procent lub w przypadku hybryd dziewięć przecinek trzy procent. Natomiast no, podatki są po prostu gigantyczne, do tego jeszcze musimy doliczyć transport tego auta. Transport też oczywiście jest coraz droższy, potrafi kosztować no, ładnych kilka tysięcy złotych. Zarówno w Polsce, jak i w Niemczech jest bardzo dużo samochodów poflotowych. Często też można trafić takie auta na rynku. No i teraz pytanie, czy warto samemu sprowadzić samochód z Niemiec? Oczywiście, że tak, ze względu na to, że będzie to po prostu tańsze. Tylko teraz pytanie, czy masz na tyle umiejętności? Jeżeli tak, ok. Jeżeli masz, nie wiem, jakiegoś znajomego i tak dalej, który ci ten samochód dobrze sprawdzi, no to ja uważam, że jak najbardziej. Po prostu te koszty wszystkie można sobie gdzieś tam y, troszeczkę obniżyć. Obojętnie, czy będziecie kupować auto w Niemczech, w Polsce, w Szwecji, czy w jakimkolwiek innym kraju, po prostu zawsze te auta trzeba sprawdzać. Wszędzie da się kupić fajne auto, po prostu w niektórych krajach jest jakby większy procent szans na to niż w innych, natomiast zawsze auto trzeba sprawdzić, więc oczywiście warto samemu to zrobić, tak jak warto samemu, nie wiem, pomalować sobie ścianę niż to zlecić, tylko najważniejsze, żeby zrobić to po prostu z głową i zrobić to dobrze. Myślę, że teraz mogę Wam powiedzieć, jak wygląda dosłownie sprowadzanie samochodu krok po kroku. Pominę szczegóły, które są dla nas jako dla firmy jakby standardem. Po prostu gdybyś ty teraz kupował auto, jakie kroki musisz zrobić? A więc tak, po pierwsze oczywiście musisz sobie ten samochód gdzieś tam znaleźć na wielu portalach. Następnie musisz sobie po ten samochód pojechać i go obejrzeć. Jak już stwierdzisz, że jest fajny, zapłacisz za niego i tak dalej. Wszystkie dokumenty muszą być odpowiednio przygotowane, żeby później nie było problemu przy rejestracji w Polsce. Jeżeli to jest, no to masz dwie opcje do wyboru. Albo samochodem wrócić lawetą i wtedy nie potrzebujesz nic, albo jest druga opcja wykupu tablic zjazdowych i możesz takim samochodem wrócić na kołach. Żeby to zrobić, trzeba pójść do Wydziału Komunikacji w Niemczech. Jeżeli samochód będzie miał ważny przegląd, to nie będzie najmniejszego problemu. To tam jest opłata rzędu sto pięćdziesiąt euro powiedzmy. To też chyba różni się, jak chodzi o landy, czyli takie województwa w Niemczech i możesz takim samochodem sobie wrócić na kołach. Im cięższe auto, tym bardziej się to opłaca, bo musisz wiedzieć o tym, że sprowadzając samochód na przykład w momencie, jeżeli chcesz sprawdzić, sprowadzić jakiegoś busa albo jakiegoś elektryka i tak dalej, no to te kilogramy będą na pewno większe, dwa tysiące, dwa tysiące pięćset kilo załóżmy. No i w tym momencie taki transport może być dwukrotnie droższy ze względu na to, że wtedy ten, ta osoba, czy ten kierowca, czy ta firma transportowa zamiast dwóch samochodów na przyczepę może wziąć tylko jeden. W momencie jak jesteś w Polsce, najprawdopodobniej trzeba będzie zrobić przegląd techniczny pierwszy w kraju. Większość wydziałów komunikacji w Polsce nie uwzględnia, nawet jeżeli ten przegląd techniczny jest świeżo zrobiony w Niemczech, aczkolwiek nie sto procent, bo załóżmy w moim wydziale uwzględniają to, co jest bardzo fajne, natomiast zawsze skracają o rok. W Polsce trzeba będzie zrobić przegląd techniczny, oczywiście yy, przygotować samochód do rejestracji, czyli celno-skarbowe yy, dokumenty przygotować, akcyzę opłacić i tak dalej. W momencie jak to wszystko macie, to udajecie się do Wydziału Komunikacji, przedstawicie szereg tych dokumentów i będziecie mieć samochód zarejestrowany. Tak to wygląda. No jeżeli miałbym to teraz krok po kroku omawiać z każdym szczegółem, to na pewno jest temat na osobny film. Jeżeli coś takiego chcecie, to dajcie znać. Ja nie mam z tym żadnego problemu, więc mogę Wam to wszystko oczywiście opowiedzieć. A więc w towarzystwie tej pięknej Skody Octavii R S z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku podsumujmy sobie ten odcinek. Dla kogo sens będzie miało sprowadzanie samochodu z zagranicy? Jeżeli szukasz dobrze wyposażonego auta z transparentną historią, to na pewno rynek niemiecki jest coś, na co Powinieneś zwrócić uwagę, moim osobistym zdaniem. Na pewno nie jest to kierunek dla ludzi, którzy szukają jakiejś super okazji i tak dalej. Jest gdzieś ta granica cenowa. Czyli jeżeli szukasz samochodu za dziesięć czy piętnaście tysięcy złotych, to totalnie te czasy minęły, nie warto szukać w Niemczech. Ze względu na to, że po pierwsze bardzo ciężko będzie Ci znaleźć coś w lepszych pieniądzach niż w Polsce, a nawet jeżeli znajdziesz coś drożej, to jeszcze będziesz musiał opłacić wszystkie podatki i tak dalej, opłacić transport i tak dalej, więc okaże się w tym momencie, że do ceny musisz doliczyć, nie wiem, trzydzieści do czterdziestu procent, no bo to jest, to będzie, jak kupujecie auto za dziesięć tysięcy złotych, no to doliczając do tego chociażby, nie wiem, cztery pięć tysięcy złotych, no to to już jest czterdzieści do pięćdziesięciu procent ceny, tak? Więc dla mnie kompletnie takie auta, które za dziesięć, piętnaście czy dwadzieścia tysięcy złotych, czy nawet i trzydzieści tysięcy złotych, to jest totalny bezsens. Lepiej coś sobie poszukać w kraju, nawet i gdzieś tam pojeździć, powycieczkować, niż szukać tego za granicą, bo po prostu te koszty importu są za duże. Tu raczej chodzi o jakość, a nie o pieniądze, czyli to jest to, co chcę Wam cały czas przekazać. Jeżeli szukacie auta w dobrej jakości, a niekoniecznie w dobrej cenie, no to Niemcy jak najbardziej. Jeżeli masz jakieś przemyślenia na ten temat, oczywiście zapraszam do komentarzy. Jeżeli będą jakieś ciekawe komentarze, będę na nie odpowiadał. Temat jest, wydaje mi się, cały czas polaryzujący. Także co? Czekam na Wasz odzew i widzimy się już za tydzień. W każdą niedzielę jest film. Siemanko, cześć!